Jeśli mleko się zepsuje, zamienia się w jogurt. Jogurt jest cenniejszy niż mleko. Jeśli zepsuje się jeszcze bardziej, powstaje ser. Ser jest cenniejszy niż jogurt i mleko. A jeśli sok winogronowy się skwaśnieje, powstaje wino, które jest jeszcze droższe niż sam sok. Nie jesteś zepsuty, bo popełniłeś błędy. Błędy to doświadczenia, które czynią cię cenniejszą osobą. Błąd Aleksandra Fleminga doprowadził do wynalezienia penicyliny. Nie pozwól, by twoje błędy cię zniechęcały. Nie praktyka czyni mistrza. To błędy, z których się uczymy, tworzą perfekcję. Po prostu idź dalej. Jeśli nas nie obserwujesz, prawdopodobnie już nigdy więcej nas nie zobaczysz. Jeśli obserwujesz, gratulacje. Rozwijasz się każdego dnia.